To jest dla nas jeden z ważniejszych rejsów, jako że w końcu wsiedli na burtę statku studenci naszej uczelni, 118 studentów Wydziału Nawigacyjnego i 7 studentów Wydziału Mechanicznego. No i rozpoczynamy rejs, który potrwa w sumie 3 miesiące. W pierwszej kolejności wyruszamy na Tall Ship Races, czyli regaty żeglarskie, które co roku są organizowane w Europie. Dla nich to będzie oczywiście duże wyzwanie. Ta grupa, która teraz wsiadła na statek, spędzi na statku 2 miesiące. To będzie ich jakby najdłuższa przygoda z morzem na statku, tak? Więc 2 miesiące będą się uczyć jakby żyć na statku i radzić sobie z tym wszystkim, co będzie się działo dookoła. Oczywiście będą jakby mieli różne te prace do wykonywania, które są na statku. Będą też mieli oczywiście wachty nawigacyjne, czyli już po trochu się będą uczyli swojego zawodu. Niemniej jednak najważniejsze to jest ta współpraca, działanie w zespołach, tak? No i obycie się z morzem.
Jestem już po dwóch praktykach na Darze Młodzieży i czas ten wspominam naprawdę bardzo dobrze. Było to naprawdę super doświadczenie. Można było poznać naprawdę w porządku ludzi. Nam się akurat fajnie trafiło, bo dwa razy trafiliśmy na regaty Tall Ship Races i naprawdę było dużo żaglowców z różnych krajów i naprawdę było to super doświadczenie.